Witajcie po wakacjach. Nagrywam pierwszy odcinek, więc witam tych, którzy na moim kanale są nowi i przygotowują się do matury z geografii. Jest to seria odcinków, w których omawiam po trzy zadania z byłych matur. Obecnie jestem w arkuszu z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Po wakacjach, w których miałam okazję odpocząć, ale też bardzo intensywnie pracować, ponieważ w te wakacje przygotowałam dla Was nową platformę, na której nagrałam specjalny kurs V O D przygotowujący do matury z geografii. Możecie zajrzeć na kursy lekcje geografii kropka p l, ależ to była dla mnie przyjemność i jestem bardzo dumna z tego, co tam stworzyłam. Nagrałam dwadzieścia osiem lekcji, w których jest absolutnie wszystko do matury. Jeżeli chcesz uporządkować swoją wiedzę, omówić ze mną wszystko, zajrzyj na kursy lekcje geografii kropka p l. Nieustannie można korzystać po prostu z mojego kanału i darmowo wraz ze mną uczyć się. No i nie traćmy czasu, jedziemy do nowych trzech zadań. Jestem na zadaniu trzynastym z tego arkusza z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Na fotografii przedstawiono fragment Rio de Janeiro i jego okolic. Poniżej przedstawiono klimatogramy dla trzech stacji położonych na wybrzeżu Ameryki Południowej na wysokości poniżej stu metrów nad poziomem morza, wśród których stacja jest stacja w Rio de Janeiro. Zatrzymam się na moment, popatrzcie, już czytając to zadanie podkreślam sobie, że znajduje się na wybrzeżu Ameryki Południowej, a stacje leżą poniżej stu metrów nad poziomem morza. Bo gdyby stacje były w górach, to byłoby to już dla Was niezwykle mylące, bo przecież wraz z wysokością zwiększa się ilość opadów i nie do końca już byście mogli powiedzieć, gdzie dokładnie ta stacja leży. Uzupełnij tabelę, wpisz obok współrzędnych geograficznych literę, którą oznaczono właściwy klimatogram. I teraz popatrzcie, jaką, jaką macie tutaj, co macie do wyboru. Czyli tak, mam Rio de Janeiro z współrzędnymi, czyli to jest to trzecie miejsce, bo jak widzicie one się nie zgadzają z żadną pozycją w tabeli, plus dwa razy miejsca podane w tabeli. No i teraz powiecie tak, Matko Święta, no nikt nie zna na pamięć całej mapy świata, żeby znać dokładnie współrzędne. Co prawda świetnie powinniście kojarzyć, które z tych miejsc jest bliżej równika, bo ma mniejszą szerokość geograficzną. Tu chcę Was namówić zawsze na trochę sprytu. Jak pojawia się takie zadanie, gdzie trzeba sobie wyobrazić tą mapę świata, to pamiętajcie, macie do dyspozycji cały arkusz. I popatrzcie, jak ja kartkuję dalej ten arkusz, to w drugiej części znajduje się zadanie z geografii społeczno-ekonomicznej, ale przecież gdzieś na pewno w arkuszu jest mapa świata, gdzie macie te południki i równoleżniki podpisane, jakie to jest teraz gigantyczne ułatwienie, jak mogę sobie zerknąć i popatrzeć. Aha, miejsce ma być w Ameryce Południowej jedenaście stopni N, czyli troszkę idę na północ od równika i siedemdziesiąt dwa stopnie W, to znaczy, że jestem gdzieś na zachodzie tego kontynentu. Następnie trzydzieści trzy stopnie S, czyli zjeżdżam w południową część Ameryki Południowej, no a Rio de Janeiro oczywiście jest na wschodzie tego kontynentu. No i teraz tu nie wystarczy tylko położenie. Wracam, może jeszcze raz Wam zaznaczę te miejsca, które mniej więcej ustaliliśmy. Trzy iksiki. Do mapy, która ma rzecz, która w klimatogramach ma zawsze znaczenie i jest to mapa prądów morskich. Ile razy ja na tym kanale już Wam mówię, nie umiesz prądów morskich, nie zrobisz jakiegoś zadania i w tym zadaniu znowu jest to potrzebne. To myślenie, gdzie jest ciepły prąd morski niosący wysokie opady, a gdzie jest zimny prąd morski, który powoduje, że tych opadów jest mniej. Zatem popatrzcie, ta pierwsza stacja, której szukam, ona leży dość blisko równika, jest to klimat okołorównikowy. Jest to miejsce, gdzie cały rok jest ciepło. Na samiutkim równiku pada cały rok, ale jak już się odsuwam na północ i południe, no to przez to, że cyrkulacja powietrza się zmienia w ciągu roku, że mam różnie oświetloną ziemię, no to te pory intensywnego deszczu się lekko przesuwają, więc w jednej części roku pada dużo, w drugiej mało, ale cały czas jest ciepło, te małe amplitudy. No już chyba tyle opowiedziałam, że wiadomo, że trzeba tu wybrać klimatogram A. No i teraz zostaje trzydzieści trzy stopnie S, siedemdziesiąt dwa stopnie W, czyli wskazuje to na to zachodnie wybrzeże Ameryki. I tu widzę ten prąd peruwiański, chłodny, ten, który powoduje powstawanie pustyń, a przecież mam tutaj pustynię Atakamę i w związku z tym wybieram klimatogram z tym niższym opadem, czyli literkę B. Jednocześnie upewniam się, że klimatogram C z takimi opadami równomiernymi, mniej więcej występującymi w całym roku, pasuje nam do tego wschodniego wybrzeża. No, oczywiście, że z mapą prądów to było dużo łatwiej zrobić to zadanie, ale wy te prądy musicie mieć w głowie. Idziemy do drugiej części tego zadania. Prawda, fałsz. Jedyneczka. Prąd brazylijski płynie w kierunku wysokich szerokości geograficznych położonych na półkuli południowej. No i teraz znowu, nie ma mapy prądów, musisz mieć to w głowie, ale słuchajcie, jeśli wiesz, a powinieneś to wiedzieć, że prąd brazylijski jest prądem ciepłym, No to ta temperatura prądów morskich wynika z tego, że niosą one wodę cieplejszą od wody otoczenia. Każdy prąd ciepły musi zatem mieć początek w ciepłej wodzie, w wodzie równikowej i wtedy płynie od równika, czyli od niskich szerokości geograficznych, od zera dokładnie do wyższych szerokości geograficznych. Czyli prąd brazylijski płynie w kierunku wysokich szerokości geograficznych. Wszystko mi się zgadza, bo jest prądem ciepłym. Zdanie drugie. Prąd brazylijski i prąd płynący na tych samych szerokościach geograficznych wzdłuż zachodniego wybrzeża Ameryki Południowej są prądami tego samego rodzaju pod względem warunków termicznych. No, czyli chodzi o prąd ciepły, zimny. Prąd brazylijski ciepły, a na zachodzie Ameryki oczywiście prąd zimny. No jeszcze raz znowu wracam tym razem do mapy wszystkich prądów. Popatrzcie, moi uczniowie zawsze lubią takie uproszczenie, że faktycznie na zachodnich wybrzeżach peruwiański, kalifornijski, benguelski, zachodnioaustralijski płyną prądy zimne, na wschodnich jest więcej prądów ciepłych, brazylijski, zatokowy, wschodnioaustralijski, chociaż jest też labradorski, nie jest to żadną zasadą, ale chcę Wam pokazać, że faktycznie większość kontynentów ma z jednej strony prąd zimny, z drugiej strony prąd ciepły, więc w tym zadaniu oczywiście nie są tego samego rodzaju i zaznaczam fałsz. I mam jeszcze trzecie pytanie do tego samego zadania. Akweny przedstawione na fotografii stanowią ograniczenie w zagospodarowaniu przestrzennym Rio de Janeiro. Przedstaw dwa przyrodnicze, podkreślamy sobie, uwarunkowania, które ograniczają zabudowę obszaru lądowego widocznego na fotografii, inne niż odnoszące się do wód powierzchniowych. No dobra, czyli o co chodzi w tym zadaniu? Chcę yy, dalej prowadzić zagospodarowanie przestrzenne, no tak po ludzku Wam powiem, chcecie wybudować dom, szkołę, sklep w Rio. Popatrzcie, jak wygląda krajobraz na fotografii i mają to być przyrodnicze uwarunkowania. No to oczywiście ta woda i ta bariera w postaci morza to jest pierwsza rzecz, która nam się tutaj narzuca, no ale przecież nie mam się odnosić do wód na powierzchni. Dlaczego jeszcze nie ma gdzie wcisnąć kolejnej zabudowy? No przecież już tam z tego zdjęcia na pierwszym planie wystaje to ukształtowanie terenu, więc widzę, że górzysty teren stanowi tutaj taką barierę. Popatrzcie, jest zielony kolor, teren jest zalesiony, więc zawsze wiąże się to z wycinką drzew. Mam stoki, na stokach mamy zawsze materiał osuwiskowy, więc będzie zagrożenie budować blisko takich stoków. No i widzę, że oprócz morza mam dalej jeszcze wody na powierzchni, o których pisać przecież nie mogę, ale przez tą ilość wód ja widzę, że to jest też bardzo podmokły teren. Słuchajcie, w tym miejscu na pewno ludzie nie mogą budować domu z piwnicą, bo te wody powierzchniowe na pewno są bardzo blisko powierzchni ziemi. I przeczytajcie takie kluczowe odpowiedzi. Obecność wzniesień terenu, znaczne deniwelacje terenu. No to jest inne określenie na to, że bardzo różni się wysokość względna w tym obszarze. Zalesienie stoków, grawitacyjne ruchy masowe, czyli to osuwanie, spełzywanie materiału, który tutaj będzie następować i to płytkie występowanie wód podziemnych. No możecie pisać w komentarzu, nie twierdzę, że to są wszystkie możliwe odpowiedzi, ale zawsze pamiętajcie o ograniczeniu. Przyrodnicze i nie odnoszę się do wód powierzchniowych. No popatrzcie, to całe zadanie miało aż trzy części i myślę, że to były fajne punkty do zdobycia. Do usłyszenia.